To witam jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkich. Unboxing na live dzisiaj. Pokażę nowe sprzęty, które przyszły do nas kurierem. To będzie kamerka Logitecha i mikrofon Blue Nessie. No to co? Przechodzimy do tematu głównego. Tutaj mam specjalny sprzęt do unboxingu. To jest taki zawodowy sprzęt do unboxingu chińskiej marki, nieokreślonej chińskiej marki. Mam nadzieję, że się sprawdzi. No i zaczniemy może od kamerki. Na pierwszy ogień idzie kamerka Logitecha C920. To jest kamerka, która nagrywa HD. Nazywa się HD Pro Webcam. Także mam nadzieję, że się sprawdzi. Co my tu mamy na opakowaniu? Rozdzielczość Full HD, tak jest, rozmowy wideo Full HD, wszystko Full HD, zdjęcia Full HD, rozdzielczość Full HD, 15 megapikseli, wow, wypasy i zajebiście. Tutaj jest taka rozpiska z podziałką, nie wiem, czy to u Was będzie widać na tej kamerce, którą mam w tej chwili. Podejrzewam, że jak już zamontujemy tą, to takie rzeczy będzie widać. Co tutaj można Wam przeczytać jeszcze ewentualnie? O, po francusku. La webcam se connecte tous les serveurs, profitez d'Apple une qualité Full HD, fluide sur FaceTime pour Mac une qualité élevée of Google Hangouts. No, cokolwiek to znaczy, na pewno to jest fajne. No i dokonujemy tego unboxingu. Pyk. Cześć, Hoverb, witam serdecznie Ciebie raz jeszcze. Mieliśmy okazję już dzisiaj porozmawiać chwilkę. Pyk, pstryk, dlatego raz jeszcze. I otwieramy. Uwaga, zaraz pewnie popsuję pudełko, bo to tak zwykle się kończy. No, już powiedziałem. To jest jeszcze taka sprytna wieszaczka. A, tak to jest zrobione. Dobra, już wszystko kumam. No i otwieramy kamereczkę. Czekajcie, będę tak się starał bardziej do tej kamery, która jeszcze tutaj jest. Pyk, udało się otworzyć. Staram się nie zaliczać takich wtop jak ojciec dwójki dzieci. Ostatnio przy unboxingach kamerka wygląda tak. Tutaj mamy jeszcze krótką, bardzo taką króciutką instrukcję obsługi, która może ewentualnie posłużyć za papier toaletowy, bo tu i tak są bardzo niezrozumiałe języki. Także to na chwilę odkładamy na bok. Mamy tutaj również jakąś taką karteluszkę, a step guide, aha, jak zainstalować, jak podłączyć to do monitora. Ja niestety mam monitor, który jest z czasów przedwojennych, więc takie mocowanie na pewno nie wypali. Będę musiał szukać alternatywnych sposobów zamocowania tej kamerki. No i cóż, otwieramy ją dalej. Jakaś legenda.
Pewnie legendy to o tej kamerce krążą, na pewno, jeżeli chodzi o legendy. Dobra, i co mnie pierwsze cieszy? Na pewno mnie cieszy to, że jakaś legenda i dwa epiki. Na pewno mnie cieszy bardzo to, że tutaj będzie dużo dłuższy kabel niż w tej kamerce, którą ja mam teraz, ponieważ ta kamerka, którą ja mam teraz, ona niestety ma bardzo krótki kabel i jest to kompletnie do kitu. Ten kabel jest napięty jak baranie jajka i do niczego się to nie nadaje. A tutaj widzę, że ten kabel jest dużo dłuższy. Pstryk. No jest go trochę. Jest go trochę, na pewno będzie dużo wygodniej korzystać, czyli temat jest bardziej przemyślany. Widzę też kolejną rzecz, że mamy tutaj do czynienia też z gwintem. Gwintem, notabene z gwintem. Tu jest gwint. Z gwintem, na który można nakręcić kamerkę. O, to może taka opcja też mi się przyda. O, proszę bardzo, jest mój kot. Specjalnie przyszedł też na unboxing. Dobra, ja to otwieram dalej. Jak będziecie się nudzić, to mówcie. <laughs> Jak będziecie się nudzić, to mówcie. Dobra, otwieramy to. Pyk, stryk. Rozrywamy. Jest mocowanie. Mocowanie też się wydaje dużo solidniejsze niż to mocowanie w kamerze poprzedniej. Tutaj jeszcze widzę, że jest taki antypoślizgowe ogumienie. Z drugiej strony także. Więc kamerka myślę, że całkiem solidnie będzie się trzymać. No, zdecydowanie dużo, dużo bardziej solidnie wygląda ta kamerka. Jest dużo cięższa. No i na pewno też jakościowo będzie dużo lepiej zbierać. Tutaj są mikrofony zewnętrzne. Unboxing kota. Dobrze, ok. Przerywamy w takim razie unboxing naszych sprzętów i przechodzimy do unboxingu kota. Ambuś, wybacz, ale jest unboxing kota. Kot jaki jest, każdy widzi. Tu ma głowę, tu ma oczka, ma również uszy i przednie łapy. Przednie łapy służą mu do drapania pancia. Tutaj kot z tej strony wygląda tak. O, już mnie podrapał tylnymi. <laughs> Dobra, dajemy mu spokój, bo on się zaraz wkurzy. Już się wkurzy i poszedł. Dobra, przechodzimy do unboxingu mikrofonu. Unboxing kota już był. Przechodzimy do unboxingu mikrofonu. Kurde, podrapał mnie po gębie. A, <laughs> widziałem to z opóźnieniem u siebie na ekranie. Dobra. Jedziemy teraz z mikrofonem. Przypomnę, jest to Blue Nessie, czyli taka chyba młodsza siostra Blue Yeti, mikrofonu, który posiada ojciec dwójki dzieci. Ja nie chciałem być kserobojem i nie chciałem mieć takiej samej kamerki jak ojciec i takiego samego mikrofonu, dlatego kupiłem sobie gorszy i tańszy. Tak, dobra, jedziemy ze sprzętem otwierającym.
Widzimy delikatne uszkodzenia pudełka, aczkolwiek mam nadzieję, że nie wpływa to w żaden sposób na zawartość. Tutaj na wstępie widzimy instrukcję obsługi, tak, ale z bardzo fajnego papieru. <clears throat> Blue Nessie aka Dildos, jak twierdzi Hover. Być może, nie wiem. Zobaczymy, czy tak da się z tego korzystać. Na pewno na jakimś live'ie będziemy to testować. Ok, mamy tutaj masę jakichś ustawień, fajny papier, fajnie się to ogląda, fajnie się czyta. Ale przejdźmy do samego sprzętu, bo tego jestem strasznie, strasznie ciekaw. Ja się nie mogę doczekać już, od kiedy dostałem. Okej. Pyk. Takie pudełko dalej. Dobra. Pyk. O kurde, ale to jest fajnie zapakowane. Zobaczcie, tutaj jest jeszcze styropian, tak zwany. Opa. Ale kurde, jest klasa, powiem wam. Nawet styropian, zobaczcie. Z tłoczeniami. Blue Nessie. Ładnie to wygląda. Naprawdę na razie to robi wrażenie. Sunę się troszkę. Okej. No i jest. Jest oto i ona. Cześć Agnieszko. Witam serdecznie. Tak, mamy kabelek. Kabelek też wygląda na długi, sprytny i całkiem, całkiem ok. Pachnie nowością, pachnie taką chińską fabryką, kwaśnym ryżem, no takimi rzeczami. Bardzo fajny kabelek. Kurde, sierść mi naleciała do gęby. Dobra. Jest oto i ona. Blue Nessie. No i od razu wam powiem, że na pierwsze moje wrażenie jest takie, że mikrofon jest naprawdę w miarę ciężkawy. Spodziewałem się, że będzie lżejszy. Pyk, pstryk. O, jest pochłaniacz wilgoci, będzie można go użyć do jakichś ciekawych rzeczy. Okej, pyk. Zobaczcie, tak wygląda trochę bliżej. Ja się przełączę na taki widok bieżący, żeby móc go prezentować. Okej, pyk, pstryk. Naprawdę jest ciężkawy. No i to jest podstawa tego mikrofonu. Okej. Pyk. Bardzo fajna rzecz, ponieważ tutaj pod tym napisem, za tym napisem Blue jest już pop filtr, siateczka. Także jak będę mówił, prychał, puchał do tego mikrofonu, to nie będzie takich chamskich uderzeń u Was w dźwięku. Dobra, ale powiem Wam tak, no tutaj głownia tego mikrofonu, ona jest tutaj wykończona plastikiem, to nie jest metal, ale jakby no cena też to tłumaczy, z tym, że wygląda porządnie, nie jest to jakaś tandeta.
Z kolei tutaj podstawę mamy metalową, ciężką. Tutaj jest pokrętło, zobaczycie, o, pokrętło do zmiany głośności, ponieważ ten mikrofon, on ma tutaj z tyłu bezpośrednie połączenie do jacka na odsłuch słuchawkowy, czyli nie trzeba żadnych dodatkowych odsłuchów, kombinowania na 10 kabelków do kompa, tylko odsłuch mamy bezpośrednio stąd. Tu jest przycisk do wyciszania. Tutaj mamy trzy tryby nagrywania. Jest tryb do nagrywania instrumentów, tryb wokalny, tryb do mówienia, do mowy. Tutaj jest podłączenie pod mikro USB do kompa. Fajnie, bo tutaj jest ogumowanie, czyli ten mikrofon, on się nie powinien suwać. Dokładnie, biurko mi się suwa, a mikrofon mi się nie suwa. I jeszcze jedna fajna rzecz, zobaczcie. On ma ruchomą główkę. Pyk. Ona dosyć ciężko chodzi. Możemy sobie ustawić pod kątem takim, jakim będziemy mówić. Czyli jak ja będę, powiedzmy, miał ten mikrofon tutaj i będę chciał mówić do niego, to powiedzmy, że będę miał go gdzieś tak pochylony, żeby ewentualnie wszystko ładnie zbierało. To będę jeszcze dzisiaj testował, na jakiej wysokości, jak co będzie zbierać, bo ja podejrzewam, że nie będę raczej siedział i mówił do was tak, słuchajcie, siema, tu Graleks, bo to będzie bez sensu. Więc ten mikrofon będzie sobie gdzieś tak tutaj stał, gdzieś tak na dole i będzie sobie zbierał to, co będę do was mówił. Tutaj samo to wykonanie tej tutaj, nazwijmy to, nie wiem, czy to jest dźwignia, no tego wysięgnika, to jest metal, wygląda to bardzo solidnie, chodzi to ciasno. Nie spodziewam się, żeby to miało się szybko wyrobić, na tyle, żeby ta główka miała luzy i miała opadać, więc nie powinno takiej sytuacji być. No słuchajcie, mi się bardzo podoba. Wizualnie jest petarda. Zobaczymy, jak będzie z dźwiękiem. Jeszcze tak, ze wszystkich stron wam pokażę, pyk. Dobra. Zobaczmy, czy coś tam komentujecie. Fajny styropian, <laughs> Kuba napisał. Dobra, tak to wygląda. No i co, słuchajcie, z racji tego, że robię to na live'ie, to od razu wam zapowiem. Wygospodaruję dzisiaj troszkę czasu. Za chwilę te sprzęty podłączam do komputera. Mamy godzinę 19:20, więc o 20:00 startujemy ze streamem. Startujemy ze streamem Gwinciocha na nowym sprzęcie. Mam nadzieję, że się wyrobię do 20:00 z konfiguracją tego wszystkiego i że już będę wiedział, z czym to się je. W ogóle zobaczcie, jak taka statuetka, jak nagroda w jakimś konkursie. Mikrofon tak. O, wygrałem. Dobra, i o 20:00 widzimy się na streamie. A jeszcze może w międzyczasie mi się uda to wyrzucić. No po prostu to udostępnię, już się nie będę chrzanił w obróbkę. Po prostu udostępnię to wideo, żeby ci, którzy nie widzieli unboxingu, żeby sobie go zobaczyli. Tak, będzie dzisiaj dobra zmiana na streamie. Kot znowu przyszedł. No to co? Widzimy się o 20:00? Kto będzie? Łapa w górę. Słuchajcie, zostawiajcie lajki pod tym wideo. Pamiętajcie o subach, ale tutaj widzę samych stałych bywalców.
Dobra, ja się biorę za podłączanie. Trzymajcie się i do zobaczenia o 20. Na razie.